O.
Tak, ale chodzi o to, że patrz, jaki znowu teraz szeroki.
A to żeby było po prostu.
Tak? Właśnie tak. No dokładnie tak.
Wiecie co, podoba mi się.
Już. Zasnął znowu.
Co, budzimy go?
No chyba trzeba.
Wstawaj!
Już? Już?
Tak, to już.
Gdzie ja jestem?
W Krakowie, no jak gdzie?
O, a.
Na bulwarach.
Wstawaj, wstawaj, budź się!
Gdzie?
Patrz, tam widać Wawel.
O. Dobra. A to tam chodziliśmy na questy. A w ogóle to poszedłbym gdzieś, zawieźcie mnie gdzieś.
Gdzie?
Gdzie?
A to fajne miejsce. Ale nie na festiwal.
Czemu nie?
Na festiwalu to ja byłem w Kołobrzegu.
Czemu nie?
Piosenki żołnierskie.
A może na festiwal fantastyki?
Myślisz?
Fantastyki? A co fantastyki?
Festiwal!
Gdzie? Ja nie chcę na festiwal.
W Krakowie!
Nie chcę na festiwal.
Trzeba się nagrywać.
Fu.
Nagrywać.
Jaki on jest kochany.
Dobry, fajny festiwal. Dobrze będzie.
Ja chcę na konwent.
Pobawisz się troszeczkę.
Na konwent! Konwent.
Mamy teraz, jak słyszałam, że w listopadzie coś.
Konwent. W listopadzie? Pod koniec listopada. Taka trudna nazwa na I.
Ale co?
Tak.
Konwent?
Konwent, konwent w Krakowie.
Jaki konwent? Tak? Jaki?
Imladris!
Imladris, właśnie.
Imladris?
Tak.
Gdzie?
No w tamtą stronę.
Gdzie? Tak? O, na Imladris!
Ale w listopadzie, w listopadzie!
Na Imladris! Na Imladris!